Siemanko widzowie, ja jestem Wertorian. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Angry Birds Star Wars. Przy, to już jest drugi film z tej serii, bo pierwszy już był na kanale, jak nie widzieliście, to e, właśnie śledźcie kanał. W postach ostatnio w niedzielę, tam cztery dni temu, wrzucałem, że takie, taki post, że wkrótce szykujcie się już niedługo, kto widział ten post, ten widział, który właśnie przedstawiał tą grę. I dzisiaj będziemy właśnie w nią grać. Pamiętajcie, że na pięćdziesiąt subskrypcji jest specjal, a mamy czterdzieści sześć, a ten specjal na pewno wam się spodoba, więc tylko cztery suby, dacie radę. Ale przed rozpoczęciem odcinka też chciałem was zachęcić do subskrybowania kanału, aby was nie minęły żadne moje filmy. Tak samo możecie go też podbić, zalajkować, ponieważ... No w sumie nie ponieważ, po prostu też y, dajcie też dzwoneczek, abyście nie ominęli żadnych moich filmów, a jeśli podobają wam się takie treści, możecie też pisać komentarze z pomysłem na content. Po prostu yy, piszcie komentarze też, ponieważ lubię je czytać. A teraz już przechodzimy bez zbędnego przedłużania do odcinka. W ostatnim odcinku robiliśmy ten chapter pierwszy, nie pamiętam, czego skończyliśmy, bodajże na levelu dziesiątym, dlatego teraz sobie wykonamy level jedenasty do szesnastego i pomyślimy, bo możemy jeszcze zrobić levele z tego, zobaczcie, prawego, z, z tej prawej strony, nie? Ponieważ tu jest dobra strona mocy, a tu jest ciemna strona mocy. Zaczniemy najpierw od dobrej. No ile w ogóle starczy czasu, bo też nie chcę, aby ten filmik trwał tak kosmicznie długo. Jedziemy z levelem jedenastym. Okej, mamy Jodę. O, zapomina-, pozapominałem wszystkie moce tych ptaków, szczerze mówiąc, no ale będzie ciekawiej. W tym odcinku po prostu je sobie przypomnimy. I już właśnie moc tego Jody była taka, że on się odbija od wszystkiego, no tak. Dobrze zgadłem. No i właśnie, tym sposobem kończyliśmy level. No jeszcze ten Joda leci, jeszcze się nie naleciał, jeszcze Joda leci. No i już raczej już jest koniec levela, bo już żadna świnia nie żyje. Widzimy. Właśnie żaden wróg. O matko, ile to jeszcze będzie czasu trwać. Nie, tu jest jeszcze jedna świnia. Nie zauważyłem, widzicie? Kto znalazł, ten znalazł. To jeszcze jedna świnia pod wodą. Nie zauważyłem, ale jestem gapa. Nie no, Jodą tam chyba nie trafimy. To tutaj musimy chyba... E, właśnie... Czekajcie, muszę sobie przesunąć ten panel od nagrywania. Czekajcie tutaj.
Tutaj musimy wybrać kolejnego ptaka. Oj, pozapominałem co wszystkie te ptaki, ale zauważcie, że jedną, jednego ptaka mamy w ilości aż osiemdziesięciu dziewięciu, dlatego raczej tego będziemy korzystać. O ile się nie mylę, to zgaduję jego moc, że on chyba będzie strzelał w tą świnię. Dlatego namierzam, hop. Udało się nam przejść level, widzowie. Jeszcze czeka nas jeszcze parę leveli, a za niedługo będzie boss, widzowie, tak. Szykujcie się na bossa, bo też będzie właśnie za niedługo. Jeszcze kilka leveli i boss będzie też emocjonujący. Znowu mamy Jodę, zobaczymy, co uda nam się nim zdziałać. Słuchajcie, tej gry już nie da się normalnie pobrać, jakbyście chcieli w nią grać. On tu już jest i tak koniec levela. Szybko poszło. Wracając, te, tej gry nie da się pobrać już na sklepie Play, jeśli byście chcieli w nią zagrać, ponieważ została ona usunięta. Nawet ja sam nie pamiętam e, właśnie skąd ją pobrałem. I właśnie to, to jest, nie wiem, właśnie jak już mówię, ta gra nie jest już dostępna. Może kiedyś dam wam tutorial, jak ją pobrać. I dajcie znać, czy jest fajna, ciekawa, ponieważ jeśli tak, to będę częściej robił właśnie z tego filmy, więc nie bójcie się pisać tych komentarzy, bo one mi mogą naprawdę pomóc w rozwijaniu kanału. No i dobra, odbijemy się od tego. Dawaj Joda, dasz radę, odbijaj się. O matko. Nie no, on nie trafi w tą budowlę. Nawet T N T masz, o T N T. Kontra w T N T to wybuchnie to T N T. Ej, może? Z- zrobi coś. No, tym razem się nie udało, no. Ale tym razem już na pewno musi się udać. Hmm. Weźmiemy sobie innego ptaka niż Jodę, a nie, bo tak to działa, że jak naciągnę, to już nie mogę puścić. O matko. Dobra, zróbmy tak. Hop. O nie no. Znowu zwaliłem. Nie no, Joda się tu nie nadaje szczerze do tego levela. Ale może jeszcze trafi, wierzmy, miejmy nadzieję. Hmm. O, tutaj przynajmniej jeszcze świnie dokończył. Słuchajcie. E, bierzemy sobie kolejnego ptaka. Tego będę raczej zazwyczaj brał, ponieważ go mam w największej ilości. No i tak z tym sposobem zakończyliśmy ten level. Już jesteśmy chyba o krok od bossa bodajże. Tak, dwie gwiazdki, nie wiem czemu, właśnie nie wiem też jak działa ten system gwiazdek. O, tutaj mamy dosyć dziwny, dziwny poziom, muszę sobie o zwiększyć.
Oj, oj, oj. Nie wiem, czy tam trafimy. Nie wiem, czy Joda się nada. Nie, może się będzie odbijać od tych skał. Spróbujmy, spróbujmy. Co nam szkodzi spróbować? O! O! A już myślałem, że się odbije od tej skały i strąci tą budowlę. Chyba mogę tym sterować, widzowie, patrzcie! Mogę sterować palcem. To ci heca. Nie wiedziałem o tym. Patrzcie. Zna- zaznaczam wam teraz. Mogę tak robić hop, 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 hop. To mi bardzo szczerze pomoże. Joda. Mam jakieś osiągnięcie. Nie wiem, później się z nim zapoznam. To jest boss? Nie, jeszcze nie ma bossa. No Joda tu się w sumie spisze, ale serio nie, nie wiedziałem o tej ukrytej umiejętności Jody. Była dobra. O. Leci, Joda leci. O. Mogę nim sterować. Dobrze, strąć tą budowlę, teraz tego, teraz tam, teraz tu, teraz tam. O matko, nie trafiam w tą świnię. Teraz! O matko, nie no, nie ma majma w ogóle. Jeśli będzie pisać fajne komentarze, na przykład Wertorian Go, tu umie grać w tą grę, albo Wertorian to Sigma, no to... To właśnie będę przypinał serduszko takich komentarzy, starać się, aby były miłe, bo jak będą takie brzydkie, bez szacunku komentarze, to będę je usuwał, no. Tak raczej nie chcemy, nie? Społeczność toksyczna jest bardzo zła. Dobrze. O matko, kiedy będzie ten boss? To jest chyba jaki level? Czekajcie. Już sprawdzam. O ile się w ogóle da sprawdzić, jaki to jest poziom, nie? To to jest poziom szesnasty. No szesnasty chyba to będzie boss, mi się już tak zdaje. Teraz tu traf, strąć tą budowlę. Teraz tam. O matko. Nie. Ojdź. Dobra. Kurde, to ma taki trudną obsługę sterowania. Dobrze, dobrze, wygrasz to Joda. Nice, Joda. Joda Goat. <laughs> Nie wiem, mo może... Mian, dobra, mianuję teraz Jodę na moją ulubioną postać, nie? Joda the best. No widzicie też, co sądzicie o tych ptakach właśnie. O, tu nawet nie mamy Jody. A, ten też jest w sumie bardzo spoko. Pokazywałem go wam w ostatnim filmiku. O nie, mi się pomyliły umiejętności. No każdemu się może pomylić, ja nie zagram za dużo w tę grę. Gram podczas tylko nagrywania, nie? Jak nagrywam to tylko, więc sobie nie przypominam, nie przygotowuję się na odcinek. No i też było ciekawiej, nie? No bo raczej to będzie taka nuda, jeśli wiem kiedy, ro- co robią wszystkie ptaki. Takie były emocje, nie? Tego było ciekawie. O! Ten ptak też należy do jednych z lepszych. Strącił całą budowlę na jeden atak. On mi się akurat podoba, nie? On jest fajny gość. Poza Jodą to on jest na chyba najlepszy według mnie.
O, jeszcze jest gdzieś jakaś świnia? Jest. O matko, to słońce się tak odbija, że ja nie widzę. W sensie to słońce w grze, bo nagrywam ten odcinek, no wieczorem, można powiedzieć. Nie, nie tego chciałem, a już naciągnąłem. Wiecie, co jest złe, że jak naciągnę, to już muszę tego ptaka wykorzystać. No niestety. Nie miałem w planach użyć tego ptaka. Ten się spisze. Dawaj, udało się. Bodajże ten się nazywa Obi-Wan Kenobi raczej. No tak, to jest Obi-Wan Kenobi, tego, którego przed chwilą strzeliłem, nie? Nie pamiętam te wszystkich zna... Nie pamiętam tych... Nie pamiętam... Kurde. Nie pamiętam też wszystkich nazwy tych ptaków, nie? O, Yoda. To jest chyba boss? Nie, boss się chyba czymś charakteryzuje, no nie wiem. Ej, no chyba że już przeszło mi do kolejnego chaptera, że nie będzie bossa, tylko już jest drugi rozdział. A to ciekawe, no nie wiem, nie będziemy robić tych odcinków w nieskończoność. Okej. Jeszcze T N T rozwal na dobranoc. Na dobranoc mówię. Na koniec chciałem powiedzieć. No i dobrze, kolejny level poszedł jak spł-, jak spłatka. Słuchajcie, nie wiem jak teraz robię level, czekajcie, sprawdzę, dziewiętnasty. Czekajcie, sprawdzę kiedy będzie ten boss, bo to mi bardzo dokucza ta wieść, czekajcie. Nie daje mi spokoju. A dwudziesty to będzie bossem, jesteśmy w dziewiętnastym, dobrze. Oj, boss to będzie jeden z trudniejszych leveli, trzymajcie za mnie kciuki, bo to już niebawem. Trzymajcie za mnie kciuki, abym wygrał z tym bossem, a tymczasem kolejny level już jest właśnie zrobiony. Tutaj ta fioletowa kula tak, no jest taka ciężka, że zwala wszystkie budowle. O nie, tutaj jeszcze jedna świnia została. No to dla nas pikuś taka świnia. No i G G, teraz tylko boss. Jeżeli starczy czasu, to jeszcze może przerzucimy się na drugi chapter. O, to jest boss, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy jakieś ptaki w klatce. Najprawdopodobniej trzeba, mnie, trzeba je uwięzić, tak aby właśnie były z nami, z naszą, z naszą brygadą. Tutaj mamy też jakąś, bodajże to jest jakiś robot, że świnie są w jakimś robocie. Podejrzewam, że trzeba to rozwalić. No Yoda, najlepszy ptak, spisz się. To jest bardzo ważny level, musimy go wygrać, Yoda. Rozwal... Nie, kla-, klatki się nie da rozwalić. Dobrze, zniszczyłem główny pojazd. Teraz już powinno pójść jak spłatka. To jest pierwszy boss, więc nie będzie też taki trudny, aczkolwiek to jest mój pierwszy raz. O matko, ten Yoda. Ja tym Yodą to tak średnio. Tutaj nawet strzelają z jakichś pistoletów. Nie wiem, podobno to działa tak, że jak strzelą, to właśnie zbijają mi ptaka. Dobrze. No.
Kolej, słuchajcie, boss. Ten boss to nie był dla mnie boss, to było łatwizna. Dobrze. Mm. Ten rozdział uznaję za zakończony. Jeszcze przechodzimy do drugiego rozdziału. Tutaj ile level zrobiliśmy? Dziewiąty. Przechodzimy do levela dziewiątego. O, bo tutaj są też i te inne świnie. Teraz będziemy strzelać świniami, a nie ptakami, bo ja nie pamiętam, co robią te wszystkie ptaki, świnie i tak dalej, nie? To tutaj... E, nie wiem. Musi mi przypomnieć, musi mi się przypomnieć, co ta postać robiła. Ej, ta w sumie jest nawet mocna, nie? Rozwala tak dużo tych budowli. Słuchajcie, by się tak troszkę nudno zrobiło. E, mamy listopad, zaraz będzie grudzień. Zaraz będą Mikołajki. Pisaliście już list do Mikołaja? No, ciekawe, napiszcie w komentarzach. A już zaraz będzie Wigilia i Boże Narodzenie. Ach, kiedy to zleciało. Czas szybko leci. Dobrze, jednak ta świnia, wracając do gry, też jest dla mnie dobra. Z tej ciemnej strony mocy, aczkolwiek przetestujmy inne, bo pamiętam z tamtego levela, że też była taka świnia jedna, co tak w ogóle rozwalała system, taka, tylko nie wiem, chyba już jej nie mam, nie? To właśnie mam mniej ptaków, bo tam miałem więcej. Chociaż co ta postać robiła, nie wiem. Oj. Ona strzela z jakiejś snajperki bodajże. Nie wiem, no też mocna. Oj, zobaczcie, ja mam troszkę niedobór, taki deficyt tych ptaków, zaraz mi się skończą, trzeba tutaj oszczędzać. Nie wiem, postaram się je ogarnąć na następny odcinek. No, tym, tym, tym bardziej, że nie wiem, co one robią, to będzie jeszcze trudniej. Dobra. Raczej pamiętam, co robi. Rzuca mieczem blasterowym, blasterowym, laserowym, mieczem laserowym, dobrze. Ach, nie jestem znawcą tych Star Warsów. Co ty zrobisz? O! Przyczepia się do tego, no dobrze, dobrze nawet. I słuchajcie, możemy też dokupiać ptaki. cztery tysiące trzysta siedemnaście. Ja mam dwadzieścia osiem tysięcy siedemset dwadzieścia osiem, to dokupimy, nie? Patrzcie, dokupimy. Stać nas. No i teraz mamy bardzo dobrą armię. Dobrze, skończyliśmy level. Dobrze, wyniki nas nie obchodzą. Tylko jedna gwiazdka? Hmm, dziwne. Nie wiem, bo mi lepiej idzie na tej dobrej stronie mocy, bo szczerze wydaje mi się, że tam są... Czy nie wiem, czy jest taki sam balans ptaków, pewnie tak. Eee, ale jednak na dobrej stronie mocy gra mi się lepiej. Ej, bo te podkowy... Ej, słuchajcie, jest jakaś mechanika tych podkówek, nie?
Podkowa, nie? Tak ten metal przyciąga i przez to na przykład już mamy połowę wieży tej zniszczonej. piętnaście ludzi. Ten Darth Vader, mamy tutorial, co on robi. Zobaczmy. Mocne. Spróbujmy. Tylko oj, ta podkowa zamurowała nam całe wejście do tej budowli. No jeszcze te podkowy będą mnie przyciągać. Może górą jakoś spróbujemy? Nie wiem, damy radę. O. Ej. Myślałem, że to atakuje mniejszy obszar, ale aż tak wielki goat ptak. Ptak mówię, już mi się myli. Tutaj strzelamy świniami, a tam ptakami. Darth Vader, też dobry. Polecam. Słuchajcie, tutaj już nie ma bossa? Czemu nie da się iść dalej? Jango Fett. Kolejne jakieś osiągnięcie mamy. Tutaj będzie o, jakaś historyjka tutaj nawet jest. To chyba jest zakończenie rozdziału, mi się wydaje. Nie, to jest boss? Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Jakiś nowy level, to jest jakaś grawitacja, w jakimś kosmosie jesteśmy. Jak to szybko leci. Oj, nie. Nie jestem przyzwyczajony do czegoś takiego. Ale Darth Vader za, na, zawsze jest dobry. Dawaj, Darcie Vaderze. Oj. Tak. Spisał się, spisał się, nie powiem, że nie. Ta grawitacja będzie mi dokuczać, kurde, nie jestem przyzwyczajony grać do takiej grawitacji. Hmm. No i dobrze, kolejny level z górki, zobaczcie, nam jeszcze zostało do bossa. Do bossa jeszcze dużo. Wiecie co, widzowie? Chyba na tym skończymy ten odcinek, ponieważ mechanikę grawitacji poznaliśmy. Piszcie też w komentarzu, czy chcieliście roz-, czy chcielibyście rozwinięcie tej serii. Dlaczego nagrywam tę grę? Ponieważ będę jej w-, w-, długo nagrywał, ponieważ to już było dawno głosowanie na grę. Właśnie ta gra zwyciężyła głosowanie, więc ją będę też w dużej mierze nagrywał. No widzowie, piszcie komentarze z opinią w ogóle na temat kontentu. Później, nie wiem, postaramy się ogarnąć ten do końca ten chapter i może zaczniemy jakiś kolejny. No nie wiem, wszystko tu będzie ciekawe, ale widzowie, na ten moment już się z wami żegnam, więc trzymajcie się widzowie, do usłyszenia, cześć!